Trenerze, gratuluję tego zwycięstwa. Na pewno zamknięcie tego spotkania w ogóle w sytuacji, w jakiej się znajdujecie i zamknięcie tego meczu w trzech setach to na pewno dla was spora ulga i korzyść.
Cieszę się z dobrej gry zespołu. Myślę, że to było dla nas najważniejsze. Wiedzieliśmy, że przyjeżdża Częstochowa, która gra bardzo dobrze w siatkówkę i zresztą to pokazała w dwóch setach. Myślę, że złamaliśmy ich w tym drugim, gdzie w pewnym momencie obronili naprawdę po fajnych akcjach dwie piłki setowe, ale to jednak my dociągnęliśmy tego seta do końca i potem już graliśmy bardzo dobrze blok obrona, zagrywka i ustawiliśmy sobie to spotkanie i cieszę się na pewno ze zwycięstwa.
Czy nie jest trochę frustrujące to, w jakiej sytuacji się znajdujecie, że co chwilę praktycznie z meczu na mecz ktoś wam wypada?
Ja staram się nie myśleć o tym, co się dzieje, tylko zawsze szukać rozwiązań. Pewnie, że można narzekać, ale finalnie jestem bardzo dumny z zespołu, że mimo tych trudności to praktycznie od samego początku. Najpierw wygraliśmy puchar, potem wygraliśmy trzy ważne dla nas spotkania. Dzisiaj dorzucamy czwarte i cieszę się, że w tym trudnym momencie zespół się konsoliduje i pokazuje, tak jak dzisiaj, szczególnie dobrą grę. Czekamy, bo już coraz bliżej do powrotu reszty zawodników, także bardzo, bardzo się cieszę.